Witajcie w weekendzie z Ori. Otwieram paczkę. Już Wam pokażę paczkę. O tak. Pokażę Wam paczkę i otwieram. Potem sprawdzę, czy się wszystko zgadza, ale na razie pokazuję, wyjmuję. I od razu testuję. No wiadomo, niektóre rzeczy tylko. Będzie to film złożony z dwóch części, dlatego przychodzę niezrobiona, bo ja wiem, co ja będę już testować. Od razu muszę wypróbować. Mam kosmetyczkę, najnowszą. Najnowszą kosmetyczkę. Jaka bielusieńka. Poskładana. Czekajcie, muszę to wyprostować. O, tak. Aha, tutaj są jakieś napy takie. Dobra. Niczym nie śmierdzi. Całe szczęście. Jest taka milusia. Aha, dobra. I tutaj mamy o, coś takiego. Rozumiem. Ciężko było rozkminić ze zdjęcia w katalogu. Czyli tu jest klapka taka, wiecie, tutaj do pędzli i tutaj jakieś kieszonki. I dobra, ale to jest też dno tej kosmetyczki. Ona jest taka milusia, no. Tu ma takie logo. No właśnie. O, te, te, te. I tu jest taka. Czyli ona jest taka, o, odwracana. No, ciekawe rozwiązanie, bo mogę sobie otworzyć to, co tutaj mam do makijażu na przykład. A pielęgnacja tutaj, nie? Tak ją postawić można też, by było chyba. No tak, no bo to będzie tutaj, o, podpórka. Dobra. No tak, sama kosmetyczka tyle czasu zajęła mi. Wreszcie, słuchajcie. Oczywiście zamawiałam w pierwszy dzień katalogu, czyli w niedzielę i wreszcie udało mi się zdobyć próbki Novage Plus z tej złotej serii Restore. Właśnie nigdy ich nie mogłam trafić.
Bardzo, bardzo fajnie. Cieszę się, bo przetestuję sobie te dwa kremy właśnie. To serum miałam. Te dwa kremy sobie przetestuję, ale to nie dzisiaj, bo dzisiaj coś innego. I krem pod oczy miałam też. No to jest najfajniejsza taka linia do dojrzałej cery. Zamówiłam sobie kolejną maskę oczyszczającą. Znaczy maskę, to jest, wiecie co, Urban Guard trzy D Optimals i to jest multifunkcjonalny oczyszczacz. To mi przypomina właśnie tą zieloną glinkę z Bielendy, ale to nie jest zielone, to jest białe, taka pasta. Jednominutówka przed prysznicem. Mam jedną w użyciu w łazience i już na zapas sobie zamówiłam drugą, bo jest fajna. Fajnie oczyszcza skórę. No, polecam, bo to jest chyba już wyprzedawane. Ciekawe, czy coś zastąpi tę maseczkę. No ja tak nazywam maseczkę, bo ona jest taka jakby biała. Widzieliście to w filmie z pielęgnacją domowe spa. No i zamówiłam no, maseczkę Novage Plus. Przy zamówieniu tej maseczki było gratis to. A to, to jest Novage Plus, A H Peel Solution, Lactic Acid i Glycolic Acid, czyli no takie złuszczające, oczyszczające, złuszczające serum do twarzy. Może wystąpić uczucie mrowienia, szczypanie, podrażnienie, natychmiast przerwać stosowanie. Stosuj produkty z S P F i ogranicz ekspozycję na słońce. Stosować raz, dwa razy w tygodniu. Na twarz i szyję. No dobrze, nigdy tego nie miałam, muszę przetestować, no bo to są już kwasy, nie? Przy zamówieniu tej maseczki to było gratis. Gąbeczka mi się tak fenomenalnie sprawdza. Słuchajcie, że domówiłam sobie jeszcze pięć na zapas. No bo się boję, że wykupią wszystko, wszystkie. Jest świetna, tak mięciusia i długotrwała, że no musiałam, musiałam. Bo, o, teraz jestem spokojna, bo mam zapas bardzo dobrych gąbek. Zamówiłam sobie biżuterię, ale biżuterię to pokażę Wam w drugiej części filmu, kiedy będę już się malować i stroić i ubierać. Kolejna mgiełka Novage Plus, uwielbiam. Jest to Multi Mist Micro Essence, Lactobionic Acid i Glucan Prebiotyk. To jest ta taka bardzo, bardzo mocno nawilżająca i leciusieńko złuszczająca mgiełka do twarzy. Uwielbiam, ale ładne to pudełeczko, patrzcie. To są te najnowsze perfumy Eclat i będę się nimi psikać w drugiej części filmu, czyli jutro. Błyszczyk był gratis.
Bardzo fajny kolor, bo ja już mam jeden i mi się bardzo dobrze sprawdza, także ten też może sprawdzimy, chociaż szkoda go otwierać, ale przetestuję go w drugiej części filmu. Zamówiłam krem Opt Optimals Hydra Radiance Light Cream, który uwielbiam tak na co dzień pod makijaż. To już był kiedyś ten niebieski, teraz jest ten. Czyli tak, to pokazałam, bo wszystko powyjmowałam już. No niewygodnie mi tak do tego pudełka sięgać. Dobra. Najnowsza linia różowa Optimals. Proszę bardzo. Ja Wam wstawię linki pod filmem. To jest następca tego. Właśnie mam w użyciu. To serum już kończę. Tylko właśnie krem pod oczy Even Out. I tutaj w tej różowej nowej serii nie ma kremu pod oczy. Jeszcze może. Jeszcze może, a może będzie. Zamówiłam dwa sera od razu, bo słuchajcie, u mnie serum to idzie jak woda. No, więc teraz od razu sobie nałożę. Przetestuję. Dobrze, i zaraz porównamy sobie. Tak, to jest stara wersja, to jest nowa wersja. I powiem Wam, że stara wersja pachnie podobnie do y, Diamond Cellular chyba. Tak, trochę mi to przypomina Diamond Cellular. I teraz wypróbuję sobie to. O, fajne, no gęściutkie. Trochę szkoda, że nie ma pod oczy kremu. I jeszcze jedna pompeczka. Aha, zapach. Pięknie. Delikatnie, bardziej kwiatowo niż to. To mi pachnie takim właśnie kosmetykiem pielęgnacyjnym, takim jakby troszkę zapach pudrowy. A tu już mamy zap- zapach taki świeższy, owocowy. Bardzo przyjemne. Bardzo, bardzo przyjemne. Zaraz zobaczymy skórę po tym. Mm. Lekko się klei.
Dołożę, dołożę, bo takie przyjemne. Tyle. Tutaj po prostu na tych suchych miejscach. To jest linia, która ma działać tak rozświetlająco i likwidować przebarwienia. No więc coś dla mnie. No to mam jeszcze drugie. No świetne, świetne w odczuciu w ogóle ten kolor taki różowy, pudrowy, pudrowy róż. I teraz mamy dwa kremy. Light i Rich. Lekki i bogaty, czyli podobnie jak było w Hydra Radiance, ale nie było tego w Even Out. Znaczy, to też jest Even Out, tylko nie było tego w tej starej wersji. Tutaj mieliśmy z S P F-em krem na dzień. Tak wygląda, używam go teraz. Skoro mam, to używam. O, ten tak pachnie świeżo. Ten tak pachnie świeżo. I tutaj mamy S P F. Czekajcie, w lusterku muszę przeczytać, bo nie chcę mi się... S P F dwadzieścia. No to tak wiecie. Dla mnie. Mhm. No i jak wygląda krem lekki? Even Out Light Cream i krem bogaty. Wiecie, ta, te serie Optimals, czy Hydra Radiance, czy właśnie Even Out, ta seria czerwona, Age Revive, bardzo lubię. Bardzo lubię te wszystkie serie. Ja mam je pootwierane i tak samo mam tą z irysem otwartą Royal Velvet. No i Novage Plus. Ja używam naprzemiennie. A raz to, raz to, raz to, więc u mnie nie ma nic w zapasach, wszystko jest pootwierane i wszystko jest zużywane. To jest y, bogaty. Tak wygląda opakowanie. I zobaczymy różnicę. Otwieram to zabezpieczenie. Bałam się, że nie będzie miał zapachu, wiecie? A ma. No jest super. Tu dam z tego mm, na policzek. A teraz otwieram tą bogatą wersję. Też pachnie ładnie. Gęściejszy widać. Tu akurat nie ma, <laughs> nie ma nic. Troszkę. Nabiorę sobie moją szpatułką. Zobaczymy różnicę. Może tutaj tego też dołożę. No ten jest taki lżejszy. Widać od razu w słoiczku. Dobra, tu dam też. Ok. A może Wam pokażę właśnie. To jest ten lekki, a to jest ten bogaty. Ostatnio mi się skończył właśnie ten i otworzyłam kolejne opakowanie.
Tak całe. Delikatniej pachnie. Słabiej niż ten, ale ten pachnie bardzo, może nie mydełkowo, ale tak, no nie wiem, takie, takie kwiatuszkowe zapachy, taki, no fajny, naprawdę fajny zapach. No i mam kolejny w zapasie, nie? Dobra, smarujemy. No tutaj mamy leciusieńko, a tu, o, tu jest już tak bardziej treściwie. Ok, teraz muszę pomieszać, bo ja będę dzisiaj,
Testować podkład B B. Podkład B B.
bo ja będę dzisiaj testować ten nowy krem B B z saszetki. Dobra, pomieszałam i mam teraz lekko bogato. <laughs> Bardzo fajnie czuje się, skóra ma. Mm, taka, no tak, to zawsze chłodziło te Optimals, tak, takie odświeżające o-, u-, uczucie, wiecie? Mm, super. Bardzo ładnie się wchłania. Czuję, że nie ma takiej na skórze powłoki jakby takiej, wiecie? Tylko taki po prostu jest taka pielęgnacja, taka wpojona, taka w skórę. To mamy załatwione kremy i serum z nowej linii Optimals i czuję i wiem, że bardzo, bardzo mi się to dobrze sprawdzi. To niby jest do cery suchej. Niby. Ale ja będę stosować, chociaż mam mieszaną, teraz w stronę suchej, bo to jest do cery tłustej i mieszanej. Stosuję wszystko. I to, i to. No. Yy, krem pod oczy. Krem pod oczy, no to sobie dołożę tego Even Out starego. Znaczy starego, no. Nie wiem, może wprowadzą jeszcze. Fajnie by wyglądała taka różowa tubeczka, nie? Jak to. Hmm. Szkoda. Ten jest bardzo treściwy, jest też fajny ten kremik. Mhm. No, naprawdę fajna skóra jest. Teraz aż się prosi, aż się prosi ta skóra, żeby dać właśnie jakiś podkład, nie? Bo się będzie fajnie teraz to przyczepiało i trzymało. No, bardzo lubię pielęgnację Optimals pod makijaż. Właśnie tą Hydra Radiance. Teraz zobaczymy, jak będzie się sprawdzała ta różowa. Przypuszczam, że dobrze.
Ok, no to wszystko się okaże, chociaż będę testować nowy krem B B. Co jeszcze zamówiłam? Brakujący mi kolor sztyftu do makijażu rozświetlonego, czyli mam teraz już wszystkie. No i sobie to też przetestujemy w drugiej części filmu, czyli jutro. Znaczy ja to dzisiaj <laughs> nagram, nie? Ale jutro będziecie to oglądać. Staram się nagrywać to po prostu aktualnie, na bieżąco, nie gdzieś z wyprzedzeniem jakimś bardzo wielkim, bo no może coś być już nieaktualne, nie? Czekałam, czekałam, aż się pojawi i się pojawił, więc to jest ten najjaśniejszy odcień. Och, jak pięknie pachnie, to tak wanilką. I zamówiłam kolorówka, kolorówka, tak. A co to jest? A ja nie wiem, co to jest. No nie mogę. Aha, czekajcie. To jest prezent. To jest prezent dodawany do zamówienia. Tak. I to jest pomadka. No bo ja pomadki nie zamawiałam, na pewno. Czyli to jest prezent. No piękna. No super, no to mamy co testować. A co to za pomadka? Eternal Glow Lipstick S P F dwadzieścia pięć. No słuchajcie, bogactwo. I to jest odcień Romance Red. Romantyczna czerwień. Dobrze, chowam, będę się nią malować w drugiej części filmu. O, piękny prezent, słuchajcie, naprawdę. Zamówiłam oczywiście balsam do ust, Lip Spa, mój ukochany, od wielu lat, w tym najjaśniejszym, tym razem odcieniu. Różowy taki. To może też sobie pomaluję w czasie makijażu. To, na co czekałam, byłam bardzo ciekawa. Zamówiłam dwa kolory, kredka i cień do powiek, które pokazuję w katalogu Jessica. No i skusiły mnie te dwa odcienie, czyli... Dobra, włosy już mogę trochę opuścić, bo już mi się... Och, super jest skóra. I to jest The One Color Unlimited Eyeshadow and Eye Pencil Duo. Jeden jest w odcieniu Sandy Bronze, a drugi coś z Peach na pewno. Tak, Peach Perfect. Już będziemy, będziemy testować w makijażu jutro. Ale pokażę Wam. To jest kredeczka wykręcana.
A tutaj mamy cień w sztyfcie. Też wykręcany. I tu mamy drugi, drugi odcień. O, taka ciemna kredka. No fajne właśnie wzięłam. I tutaj taki kolor cienia. No, nie mogę się doczekać, kiedy się będę malować. Ale najpierw muszę tę część zmontować. Czas goni, trzeba wstawiać. <laughs> I to jest całe zamówienie z tego katalogu, czyli dziewiątego, który jest do piątego lipca. Tak, i będziemy, czyli mam te nowości, tą, tą nowość. A i jeszcze potem tą biżuterię Wam pokażę, jak już się przystroję. Chociaż ona nie będzie za bardzo pasować do klimatu Riviery, tej aury niebieskości, wody, lazuru. No zobaczymy. trzydzieści trzy minuty nagrywam. Okej, no to tyle. No to dziękuję za sobotę z Ori i zapraszam na jutro, na niedzielę z Ori. Już będzie makijaż nowościami. I jutro właśnie przetestuję z próbeczki, bo tylko na razie mam próbeczkę, bo to dopiero wejdzie nowość w katalogu dziesiątym. Krem B B Beauty Fire Max, krem S P F piętnaście. Ja mam w odcieniu Light Beige Nude, więc mam nadzieję, że ta próbka tak nałożona w niewielkiej ilości da nam jakiś już pogląd na to, jaki ten krem B B będzie. Ja tylko mogę przypuszczać, żeby, że to, zastąp-, że to jest następca tego kremu. Jeśli się mylę, to mnie ktoś może poprawi. Był taki krem A od A Z, coś takiego od A do Z, albo to jest zastępca, następca kremu tego B B, po prostu tego kremu B B.
No. Dobra. To na dzisiaj. Kurczę.
To na dzisiaj wszystko. Dziękuję za oglądanie i zapraszam na jutro. To życzę Wam miłego weekendu, wszystkiego dobrego, co Was czeka. Do jutra. Hej, pa, pa.